Wybrałem się szukać ja jakieś tyki, bo głowa już mnie boli. Jak oglądam chłopaki, jak dźwigają, każdy ma, jeden ja robak nie. Więc się wybrałem ja dzisiaj szukać jelenia twardo, a trafiłem, jak to zwykle bywa, na coś z łosia. Przypadane, ale jakaś albo dziwna forma, albo połamaniec jakiś. Róża widzę konkret. Tu jest wszystko dobrze, tylko chyba połówki brakuje jej. No, tu jest klasa. Ajej, zobaczcie. Ale i róża. Ja pierdzielę. Nie obejmę. Zobaczcie. Tam mowy nie ma. Ale patałęga. Ale co, proszę. <laughs> Połowa łopaty. No kurde. Dobrze się napieprzał. Ależ to by była petarda. A ja cię nie mogę. To same ma. Ze dwa kilo, nie lepiej. Ale różysko. A nie ma mowy, nie obejmę. Ale kloc. Kurde no. Dlatego pewnie ocalała, żeby była cała, to już by ją ktoś wypatrzył tu w tym bagnie. Ale fajna.
Cała korona, cały bok poszedł. Ja pierdzielę. Ale ta róża to jest masakra. No dobra. Jest co jest. Szukamy dalej.